Buduje się metro, kolejne trzy stacje, Lazurowa, Chrzanów, Karolin, będą gotowe w 2026 roku. Już za chwilę rusza tarcza, która będzie budowała ten ostatni tunel. No i jak widzicie Państwo, również stacja postojowa na Karolinie wygląda w tej chwili zupełnie inaczej niż kilka miesięcy temu, kiedy ją Państwu pokazywaliśmy. Mnóstwo się tutaj dzieje, hangary, w których będą naprawiane pociągi metra, gdzie będą stały w nocy. My mamy taką stację, jak Państwo wiecie, na Kabatach, ale potrzebna jest druga do tego, żeby obsłużyć drugą linię metra i trzecią, gdzie prace projektowe w tej chwili trwają. To 40 hektarów, ponad 30 budynków, infrastruktura rzeczywiście imponująca. Dbamy o to również, żeby oszczędzać tutaj energię, tu będzie bardzo zielono, a ta baza potrzebna jest do tego, żeby kolejne linie metra mogły się rozwijać, bo ten system naprawdę z roku na rok będzie coraz bardziej imponujący. A dodatkowe trzy stacje metra i właśnie ta stacja techniczno-postojowa będzie gotowa w 2026 roku.